Siema, z tej strony Chiro, to jest <clears throat> unboxing mikrofonu Sinn siedem mPod. Pudełko wygląda, nie jest ono zbyt duże. Tu mamy lekki opis tego mikrofonu. Z tyłu już nic nie ma, jest czysta belka, więc sobie otworzymy to. I w środku tak. Hmm, oczywiście, znaczy nie oczywiście, jest smycz od sklepu, w którym zamawiałem ten mikrofon. Mikrofon kupiłem na Allegro, więc smyczy nie ma w każdym pudełku. Płytka z oprogramowaniem. Ciekawe co będzie. Tutaj pisze, że tu jest spis programów. O, jakie są na tej płytce. No łap, łap. No nie chcę złapać. Dobra. Yy, najwyraźniej tu jest to Audacity, Lame, yy, Fit for All i iPodder. Takie cztery programy, one są raczej darmowe, dostępne wolno w internecie. Yy, karta gwarancyjna do mikrofonu. Jakieś cholerstwo, co nie wiem po co ma służyć, jakaś taka plastikowa płytka. Yy, ulotka reklamowa sklepu. Yy, no i oczywiście sama instrukcja do mikrofonu. Trzeba będzie ją przestudiować. I sam nasz mikrofon. Teraz tak, tu mamy podstawkę, ona jest bodajże żeliwna, na dole ma trzy antyślizgacze. O, tak wygląda podstawka, no waży tam z pół kilo, nie jestem pewien dokładnie ile. Tu mamy takie trzymadełko na mikrofon. Tak, i sam mikrofon. Żeby wyjąć ten mikrofon i go założyć, będę musiał położyć aparat, więc na chwilę Z W. No dobrze, więc już jestem mm, z powrotem. I tak wygląda stojący mikrofon. Oczywiście to jest mikrofon pojemnościowy, będę musiał sobie jakiś wytłumiacz na komputer skombinować, bo strasznie wyryje i pewnie będzie go słychać, yy, ponieważ zbiera on dźwięki z otoczenia. Yy, mikrofon wygląda tak. Tu mamy, no przybliżę to. Coś zoomu nie chcę łapać, ale dobra. Więc tak, tu mamy pokrętło do yy, Do głośności mikrofonu i dioda, która sygnalizuje, że mikrofon działa. Oczywiście mikrofon jest pojemnościowy, więc nie mówimy w, w tą część, tylko w bok mikrofonu. No i to na razie to by było na tyle. Jeszcze w drugiej części filmu zaprezentuję, jak mikrofon się sprawdza w porównaniu z mikrofonem z moich słuchawek Plantronics Gamescom trzysta osiemdziesiąt.
Witam w kolejnej części prezentacji mikrofonu Sinn siedem mPod. Jesteśmy właśnie w programie Adobe Premiere Pro i tu mam przygotowane cztery próbki dźwięku. Dwie są z, ze starego mikrofonu i dwie z nowego. Więc puszczę najpierw próbkę z mikrofonu Plantron, z mikrofonu od słuchawek Plantronics Gamescom trzysta osiemdziesiąt bez żadnych przeróbek.
Zaszczuta i zdziesiątkowana ludzkość przeklina noc, nie zna spokojnego snu. Z każdym zmierzchem w oparach mgły nadchodzą opętane żądzy mordu bestie. Przerażeni ludzie, chroniąc się za magicznymi runami, usiłują wymodlić kolejny dzień życia dla siebie i najbliższych. Rzeź ustaje bladym świtem, gdy światło zapędza demony z powrotem w otchłań.
No tak więc to była, była próbka czystego dźwięku ze słuchawek, a teraz próbka nieprzerobionego dźwięku czystego z mikrofonu Sinn siedem mPod.
Zaszczuta i zdziesiątkowana ludzkość przeklina noc, nie zna spokojnego snu. Z każdym zmierzchem w oparach mgły nadchodzą opętane żądzą mordu bestii. Przerażeni ludzie, chroniąc się za magicznymi runami, usiłują wymodlić kolejny dzień życia dla siebie i najbliższych. Rzeź ustaje bladym świtem, gdy światło zapędza demony z powrotem w otchłań.
No tak więc dźwięk jest na pewno czystszy, lecz jest y, też cichszy. Postaram to się, postaram się to jakoś podgłośnić w materiale, żeby było to słychać. A następnym testem jest, następną próbką jest przerobiona próbka dźwięku ze słuchawek, yy, odszumiona.
Zaszczuta i zdziesiątkowana ludzkość przeklina noc, nie zna spokojnego snu. Z każdym zmierzchem w oparach mgły nadchodzą opętane żądzy mordu bestie. Przerażeni ludzie, chroniąc się za magicznymi runami, usiłują wymodlić kolejny dzień życia dla siebie i najbliższych. Rzeź ustaje bladym świtem, gdy światło zapędza demony z powrotem w otchłań.
No tak więc to była próbka słuchawek, a teraz próbka mikrofonu po odszumieniu.
Zaszczuta i zdziesiątkowana ludzkość przeklina noc, nie zna spokojnego snu. Z każdym zmierzchem w oparach mgły nadchodzą opętane żądzą mordu bestii. Przerażeni ludzie, chroniąc się za magicznymi runami, usiłują wymodlić kolejny dzień życia dla siebie i najbliższych. Rzeź ustaje bladym świtem, gdy światło zapędza demony z powrotem w otchłań.
No tak więc to były wszystkie próbki, te, które nagrałem. Na pewno mikrofon się sprawdza lepiej, lecz wychwytuje mój komputer, wychwytuje to, jak on szumi, więc muszę się jeszcze trochę pobawić w programach odszumianie i te różne zabawy, żeby tego nie było słychać. Na razie myślę, że mikrofon wypadł wyśmienicie. Daję mu osiem na dziesięć, bo jednak łapie te szumy, ponieważ jest pojemnościowy. Cena nie jest zbyt duża, bo to jest dwieście złotych na Allegro plus przesyłka. To nie jest zbyt wysoka cena. No a jak na razie to było na tyle. Zapraszam na inne moje materiały. Komentujcie, dajcie łapkę w górę, jeżeli się podobało. Dzięki, na razie.